O, cześć Justyna. Dobrze Cię widzieć, czy już po wakacjach?
Cześć Dorota, tak, było fantastycznie, ale teraz pora wrócić do rzeczywistości i zacisnąć pasa.
Wiesz co, coś o tym wiem. Wakacje potrafią nadszarpnąć nasz budżet, ale są proste sposoby, żeby to odbudować.
Naprawdę? Opowiesz mi coś o tym?
Tak. A słyszałaś może o smart oszczędzaniu?
Mądre oszczędzanie? Chyba nie.
Wiesz co, to takie w zasadzie proste oszczędzanie, które wymaga tylko od Ciebie regularności i mądrego podejścia do tematu.
To bardzo ciekawe. Opowiesz mi coś więcej?
No, warto na przykład zacząć od takiego pierwszego kroku, jakim jest podejście zero waste. Czyli na przykład chodzisz na zakupy z listą i planujesz swoje zakupy, a później posiłki, tak? Dzięki temu nie wyrzucasz jedzenia do kosza, a jak nie wyrzucasz jedzenia do kosza, to nie wyrzucasz pieniędzy.
To bardzo ciekawe, słuszne podejście.
Oszczędzaj energię i wodę, ponieważ pochłania to znaczną część naszego budżetu. Możesz popracować nad dobrymi nawykami i na przykład, jeśli chodzi o wodę, zamiast kąpieli brać prysznic, tak? Zamiast przyjeżdżać autem do pracy, wybrać rower, tak? Dla Twojego zdrowia i oszczędności. Nie kupować od razu nowych rzeczy, tylko na przykład skupić się na tym, żeby je naprawić, tak? Jeżeli chodzi o jakieś sprzęty, RTV, AGD, a nawet ubrania i buty. A słyszałaś może o efekcie latte?
Efekt latte? Nie, nie słyszałam.
Na przykład kawa kupywana w drodze do pracy to może być koszt nawet 300 zł miesięcznie.
Popatrz, Dorota, nie słyszałam o efekcie latte, ani świadomie się do tego stosuję. Codziennie robię kawę w domu i biorę ją ze sobą.
Tak, to na pewno jest oszczędność. Z kolei na przykład koszt jednego popularnego streamingu seriali to jest nawet wydatek 30 zł miesięcznie. Niektórzy wykupują ich kilka, a korzystają tylko jednego lub dwóch.
Oj, znam to.
Wiesz, warto też przyjrzeć się na przykład swoim rachunkom i opłatom. Może uda Ci się wynegocjować na przykład z jakimś dostawcą niższe ceny, albo na przykład obniżyć swój abonament telefoniczny.
To bardzo dobry pomysł. Myślę, że warto spróbować.
A lubisz gotować?
Pewnie, bardzo lubię.
To świetnie, wiesz, bo tutaj też możesz zaoszczędzić i na przykład odwiedzanie restauracji i zamawianie posiłków możesz zostawić sobie na specjalne okazje. A zacząć przygotowywać posiłki w domu, nawet z przyjaciółmi, to będzie świetna zabawa. Do łask wracają też popularne domówki i wycieczki rowerowe.
Zgadzam się ze wszystkim, co mówisz. A słyszałaś, że nowoczesne technologie pomagają w oszczędzaniu?
Tak, wiesz, są takie specjalne aplikacje, które mogą przypominać Ci, kiedy masz zasilić na przykład konto oszczędnościowe, albo zbierać na przykład rabaty od różnych firm w jednym miejscu, żebyś później mogła z tego skorzystać.
To bardzo wygodne.
Słyszałaś może o oszczędzaniu na białą godzinę?
Białą godzinę? Chyba chciałaś powiedzieć czarną.
Nie, właśnie białą, bo jest to oszczędzanie związane z pozytywnymi emocjami i dzięki temu możesz uporządkować swoje finanse po wakacjach.
Pozytywnymi emocjami, a co masz na myśli?
Na przykład wiesz co, plany, o których myślisz z niecierpliwością, mogą dać Ci taką większą motywację, żebyś szybciej osiągnęła sukces, tak? I na przykład odkładała jakieś pieniądze, bo na przykład odkładanie na jakąś niespodziewaną wizytę u dentysty czy u lekarza może nie być czymś przyjemnym, tak? Ale odkładanie na jakiś wymarzony wyjazd albo jakiś rozwój, edukację może bardziej Cię do tego zmotywować, a takie odkładanie na białą godzinę dla każdego może znaczyć coś innego.
Genialne! Zaczynam już dziś.
Powodzenia!